Witajcie w kolejnym poradniku. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony termostatowi cieczy chłodzącej w Ursusie C trzysta sześćdziesiąt trzy P, który właśnie niedawno został zakupiony. I jak to widzicie, jest to element niby oryginalny Ursusa w ilości sztuk jeden, tak jak pisze na opakowaniu. Zdecydowałem się na oryginalnych, żeby tutaj już nie było jakichś nieporozumień z Chińczykami i te inne sprawy. Mamy otwieranie przy osiemdziesięciu stopniach, zamykanie przy dwudziestu jeden stopniach lub początek otwierania, nie, to zamykanie następuje pełne. Chodzi o to, że to trzydzieści złotych kosztował taki termostacik, ale no już chyba nic lepszego na rynku na chwilę obecną nie możemy dostać, bo tutaj mam obawy co do przegrzania termostatu. Chociaż słyszałem teorię, że w tych ciągnikach, tak jak w C trzysta sześćdziesiąt, głównym powodem wyrzucania, wyciągania tych termostatów było to, że one działały w układzie wodnym. I jak wiadomo, przy wodzie wydzielał się kamień, te termostaty przestawały prawidłowo działać i przez to silniki się, yy, przegrzewały, co powodowało i powstał taki mit, że najlepiej termostat wywalić. Nie jest to do końca prawdą, bo gdy silnik jest niedogrzany, to też to negatywnie na jego wpływ działa, a więc dzisiaj zaczynamy montaż, bo prawdopodobnie u mnie w ogóle nie ma termostatu, więc odkręcamy obudowę termostatu i zakładamy oryginalny termostat do trzy P K. Ruszamy z tematem. Montaż czy też demontaż pokrywy to jest banalnie proste. Wystarczy podkręcać trzy śruby, a to jest tak jakby nawet dodatkowa. Będziemy mieli zarys pokrywy. Oczywiście musicie pamiętać, że trzeba pewną część, część, yy, cieczy chłodzącej upuścić, bo gdybyście tego nie zrobili, to taki fajny potop by powstał tutaj przy... No i oczywiście nie wspomniałem, niezbędny jest jakikolwiek silikon, w moim przypadku standardowy czarny. No i najlepiej zaopatrzyć się w oryginalną uszczelkę, to znaczy oryginalną, dedykowaną do termostatu, bo ona kosztuje pięćdziesiąt groszy, a dorabianie samemu jakichkolwiek takich rzeczy zajdzie nam około godziny, także nie bardzo jest to sens.
Sam ciekawi mnie, co tam się w środku dzieje. No, domyślam się, że nic się za bardzo nie dzieje, że nic tam nie ma, bo właściciel poprzedni no niby informował, że termostat został wyciągnięty. By mi się przydało jeszcze zamontować rurę od, od sprężarki, ale gumy teraz są trudno. To opaska od węża. U mnie widzicie węże z odlotu. No, od tego pana, co kupiłem, to on akurat już wychodził z założenia, że płyn jest najlepszym chłodziwem, ale on posiadał ten ciągnik tylko przez dwadzieścia lat, a resztę czasu no nie wiadomo. W sumie nawet nie ma co liczyć na to, że było coś innego, bo w tamtych latach nie było dostępne w ogóle nic takiego jak płyn. No i tak jak się... A tylko teraz jest zwykle opaska poszło. No i cóż, tak jak można było się wszystkiego spodziewać, nie ma tu nic. Nic a nic. I proszę Państwa, tak to wygląda. Jedna wielka dziura. Obrdzewiała. No i tutaj to samo. To nie są jakieś, nie jest moim zdaniem ilość rdzy, chociaż pewny też nie jestem. Nie, to po prostu odlew taki jest. I to tak wygląda. Tu nie ma nic nadzwyczajnego w tym. Ale teraz tak. Obczyszczamy to wszystko. I proszę Państwa, sobie wkładamy. O tak o. Tutaj ma nam wejść to. Trzeba to oczywiście obczyścić. Termostat i on będzie decydował, kiedy, co ma zostać teraz yy, otworzone i będzie silnik przy właściwej temperaturze pracował. Taka jest teoria, jak będzie z praktyką, zobaczymy. Ale wydaje mi się, że powinno być dobrze. Dyndołek ten, z tego co wiem, zabezpieczenie w razie by się zaciął, żeby jakikolwiek przepływ cieczy pozostał. Nie wiem, czy się nie mylę, ale tak z tego co słyszałem, do tego to służy. Dobra, ja już tego z tego nie nagrywam, bo to wszystko trzeba wyczyścić. No i tutaj trzeba jakąś szmatę włożyć, zabezpieczyć, żeby ten syf, który będziemy czyścić, nie szedł nam tam do bloku.
Więc no co, tego już nie będę nagrywał. Widzimy się, jak będzie wszystko przygotowane do złożenia. Dobra, mamy tutaj wszystko już przygotowane, obczyszczone, tak jak należy. Termostat gotowy do założenia. Silikon. I po kolei otwieramy sobie. Ja tak zastanawiałem się, czy na dirko tego nie złożyć, ale no bez przesady, no już pod chłodzenia trzy P. No i oczywiście standardowo paluszkiem, jak żeby inaczej, nakładamy sobie. Muszę chyba gdzieś inaczej ten telefon postawić, bo tą kamerę, bo bo wy to trochę kiepsko, podejrzewam, widzicie z tego wszystkiego, co tutaj się odwala. No tutaj znowu tłumik nam, kurczę, będzie kolidował. Hmm. Nie wiem, czy to tak nie będzie lepiej. O tak, no tłumik trochę nam koliduje, ale wydaje mi się, że więcej i tak tutaj zobaczycie. Gdzieś tam jakby to było z dołu, gdzie silikonek. Tutaj wiecie, filozofii żadnej nie ma, po prostu jedna uszczeleczka. Tylko no jest ważna ta uszczelka, bo na sam silikon to tak powiedziałbym średnio to może wyjść. No tutaj starałem się jak mogłem ten rand, gdzie jest silikon, oj, silikon, termostat wchodzi, yy, ustawić, ale no ustawić, obczyścić, już coś dzisiaj gadam durnoty. Dobra. Także tutaj. No i to jest dobre, to zabezpieczenie. W razie coś by się działo, to no nie wiem, zobaczymy. On tu właśnie tak średnio w ten rand pasuje, wiecie. Tam już jest tak przez korozję to wszystko zjedzone. Teraz wklejamy uszczeleczkę i ona tak właśnie wchodzi nam na termostat tutaj trochę. To znaczy na termostat, na jego obudowę. I teraz tak. Ja sobie zawsze już to przypraktykowałem, cienką warstwę, powiem wam, też zalecam. Może to nie po fachowemu, ale zawsze sobie silikon cieniutko nałożę tutaj, gdzie jest wąż. Bo to potem, a szczególnie w zimie, jak te węże nie są takie tak bardzo elastyczne, przy złożeniu niby dokręcicie dobrze, trzeba dociskać, bo gdzieś jednak kapie. A jak sobie posmarujecie silikonem Króciec, na który nakładamy wąż, który idzie do chłodnicy. To ładnie nam się spasowuje, to sobie zaschnie i no tak to pozytywnie działa na to wszystko moim zdaniem. Tylko tu nie możemy zapomnieć o opasce, ale jeszcze przed tym musimy teraz uszczelkę tutaj. Nie ma co kłaść tego nie wiadomo jak dużo silikonu. Cieniutką warstewkę sobie po całości rozprowadzić. No i trzeba będzie trochę też odczekać, dirko w sumie szybciej by nam złapało. Oczywiście też nie będziemy czekać do pełnego wyschnięcia, ale tak po zmontowaniu tego tak mi się wydaje, że z pół godziny by wypadało, wiecie, odczekać. Wydaje mi się, że wystarczy. Jest uszczelka. Także teraz co? To musimy nałożyć pierwsze, potem ja muszę niestety przejść z tej strony. Mogę wam nie pozwolić, ale z tej strony ja będę miał po prostu lepsze dojście do tego, bo muszę pierwsze tutaj wąż włożyć. I teraz to było na górze? Nie, to było całkiem z boku. Teraz jest ważne, żeby tutaj tą uszczelką dobrze trafić. Muszę sobie wspomóc śrubkami. Śrubki będą nam nakierują nam tą uszczelkę. No i co? Tutaj obudowa już można powiedzieć siedzi. I możemy ją sobie dokręcać szczuciem pół obrotu przed urwaniem. Była ona solidnie zakręcona, więc solidnie ją trzeba będzie dokręcić, tylko też chcę. I zobaczymy, czy to wymiana termostatu wpłynie pozytywnie na ogrzewanie. Jeśli nie na ogrzewanie, to na pewno na silnik wpłynie pozytywnie. Tutaj jest bez dwóch zdań. W miarę równo.
Możemy zacząć dociskanie. No i co? Wymiana moim zdaniem bardzo prosta. Teraz trzeba odczekać trochę, żeby to ten silikon, wiecie, no tak bezpośrednio, nie, nie wiem, chyba nie powinno się chyba teraz lać płynu na ten silikon. Poczekamy i jeszcze na koniec odcinka zobaczymy, czy to przyniosło jakiś efekt. I tak, proszę Państwa, widzicie już po wskaźniku temperatury. Ciągnik mamy zagrzany, no nie mam jak pokazać, że leci już ciepłe powietrze, jak się przygazuje. Wtedy doskonale odczuwać. Bez obciążenia, no niestety trwa to długo, trzydzieści pięć może minut trwało do czterdziestu, nawet zanim on się rozgrzał bez obciążenia. No na pewno gdyby mu zaczepić przyczepy ze zbożem albo pług śnieżny, to byłby szybciej rozgrzany, ale ja zwątpiłem już w ten czujnik kiedyś, bo on tak naprawdę niewiele zmieniał swoje położenie, nawet w lecie podczas ciężkich prac. No ale jak była taka przepustowość, no było to niefabryczne po prostu, bez termostatu. A teraz okazało się, że i czujnik zaczął działać, ale propos czujnika, już niebawem w kolejnych poradnikach będzie montaż żaluzji i co ciekawe, taka ciekawostka, będziemy montować w trzy P czujnik temperatury mechaniczny. Także to taka dość nietypowa sprawa, bo w tego typu ciągników zazwyczaj te wskaźniki są elektryczne, a my za-, zainstalujemy czujnik mechaniczny, który będzie pokazywał temperaturę cieczy chłodzącej bez prądu, czyli czy ciągnik chodzi, czy nie chodzi, będzie wskazywał daną temperaturę. Także widzieliście, jak przy-, przebiegł montaż termostatu, sprawa moim zdaniem banalnie prosta. A dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat termostatów i czy u was w ciągniku termostaty są zamontowane, czy jeździcie bez. Dajcie znać. Do zobaczenia w kolejnym poradniku. Cześć!